Witajcie kochani. Tak jak ostatnio wspominaliśmy, dzisiaj chcieliśmy przybliżyć smak ostry, jego zalety, jaki ma często nieoczekiwany wpływ na nasz organizm. Przede wszystkim mówiąc o smaku ostrym, co mamy na myśli? Smak pikantny, smak palący, smak rozgrzewający i smak aromatyczny. Ujmiemy to w jednym terminie, smak pikantny. Zastosowanie smaku pikantnego w organizmie ma wpływ na nasze płuca, na nasze krążenie, na nasze trawienie i na nasze jelita. Jak te narządy funkcjonują? Jeśli chodzi o smak ostry, który wnika do płuc, powoduje, że rozprasza się śluz. Następnie poprawia funkcjonowanie trawienia w narządach śledziona trzustka i tym samym również jest w stanie rozproszyć gazy gromadzące się w jelicie. Dodatkowo korzystnie wpływa na nerki. Powszechnie wiadomo, że nerki odpowiedzialne są za płyny organiczne. Poprawiając ich funkcjonowanie, wzmacniamy pracę ślinianek i pojawia się więcej śliny, a więcej śliny to lepsze trawienie za pomocą amylazy ślinowej węglowodanów już w jamie ustnej. Również za pomocą lepszej, lepszego funkcjonowania nerek poprawia się większa ilość potu na naszym ciele, na naszej skórze, a tym samym to oznacza lepsza detoksykacja organizmu. Ostry smak to pobudzanie krążenia. Jak jest pobudzone krążenie, to serce jest lepiej odżywione, dotlenione i wzmocnione. I jeden z ostatnich elementów, ale jak tutaj pojawia się ponownie w przypadku smaku ostrego, jak i gorzkiego, wątroba poprawia jej osłabione funkcje i jest w stanie odblokować ewentualne sytuacje, które wprawiają wątrobę w niewłaściwe funkcjonowanie. Co jakie produkty, jakie pokarmy zaliczamy do smaków ostrych? Oczywiste, takie jak pieprz cayenne, pieprz czarny, ostra papryka czerwona, zielona i imbir. Mniej oczywiste, również zaliczamy do smaków ostrych, czyli aromatyczne i rozgrzewające, kmin, kminek rzymski, mięta zielona, kolendra, anyż i koper włoski.
I jeszcze jest trzecia grupa produktów y, zaliczających do ostrych smaków. To są produkty korzenne, takie jak cebula, czosnek, chrzan i cynamon. Warto również wspomnieć, że ostrość ulega pewnym pomniejszeniu przy zastosowaniu obróbki termicznej. Są pokarmy, które wymagają obróbki termicznej, gotowania. Do nich możemy zaliczyć cynamon i imbir, a również są produkty, które należy zaparzyć, tak jak miętę zieloną, która olejki eteryczne właśnie pod wpływem wysokiej temperatury parzenia uwalnia. I są produkty, które należy spożywać w postaci surowej, nie pozbawiając ich ostrego smaku, ponieważ walory zostają wówczas również zdegradowane. Do nich zaliczamy cebulę i czosnek. Dobrze. Następnym razem chcielibyśmy opowiedzieć o smaku kwaśnym. Myślę, że te kilka zdań zawsze pozwoli nam bardziej świadomie podejść do przygotowania pokarmów. Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam, do zobaczenia.